Chwała i zacność są przed Nim. Moc i dostojeństwo są tam, gdzie On. Pierwsza Księga Kronik, szesnasty rozdział, dwudziesty siódmy werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus mówi do ciebie. Pamiętaj, że radość nie zależy od okoliczności. Wśród najszczęśliwszych ludzi na świecie są tacy, których życie zdaje się godne zazdrości. Ci, którzy wspięli się na sam szczyt kariery, są często zdumieni tym, że nic tam nie ma. Prawdziwa radość jest pochodną życia w mojej obecności. Dlatego właśnie możesz jej doświadczać i w pałacach, i w więzieniach, wszędzie. Jeśli dzień przynosi problemy, nie zakładaj, że nie zaznasz radości. Lepiej skup się na tym, aby pozostawać ze mną w kontakcie. Wiele z problemów, które głośno domagają się twojej uwagi, znajdzie rozwiązanie bez twojego udziału. Z innymi będziesz musiał sobie jakoś poradzić, ale możesz liczyć na moją pomoc. Jeżeli moja bliskość będzie dla ciebie ważniejsza niż rozwiązanie problemu, odnajdziesz radość nawet w najtrudniejszych dniach.